W dzisiejszym odcinku pokażę Wam zestaw do Yu-Gi-Oh!, który opiera się nie na dobrych postaciach, w ogóle nie na dobrych, tylko na samych mrocznych postaciach, najmroczniejszych tak naprawdę, jakie były przynajmniej w pierwszym sezonie, jeżeli chodzi o anime. I tutaj będziemy mieć Bakurę, będziemy mieć Marika, czyli talie oparte na zombiakach, na duchach, na demonach, na przywoływaniu umarłych. Obie talie są bardzo ciekawe i przede wszystkim nostalgiczne, bo mamy tutaj mnóstwo tych klasycznych kart, bo Speed Duel, a do tego formatu jest to właśnie starter. Przypominam, nie opiera się na takich mega skomplikowanych mechanikach, nie znajdziecie tam mega potężnych, niewiarygodnie wyśrubowanych kart, tylko właśnie te klasyki, które pamiętamy sprzed kilkunastu lat. Tak więc zapraszam Was już teraz do oglądania i przypominam, że każdy odcinek z Yu-Gi-Oh! Na tym kanale obecnie sponsoruje sklep kultowy.pl. Link do niego znajdziecie w opisie, jeżeli chcielibyście sobie kupić jakieś karty, możecie zaglądać właśnie tam. Tak więc lecimy z tematem. Starter Deck Speed Duel Twisted Nightmares. Opiera się na dwóch postaciach negatywnych, na Bakurze oraz na Mariku. Jest to oczywiście zestaw Yu-Gi-Oh! Do Speed Duel, oznacza to, że nie jest to taki normalny format grania, ale właśnie ten przyspieszony, więc od tak sobie nie będziecie mogli nim popykać na turniejach, chyba że będziecie grać konkretnie format Speed Duel, ale ma to swoje zalety, bo właśnie Speed Duel ma mnóstwo tych kart takich bardzo, bardzo klasycznych. Zestaw ten zawiera dwie talie, mimo że wydawałoby się, że jest jedna, bo jest tylko jedna paczuszka, ale są dwie. Spis tych talii znajdziecie właśnie tutaj. Jak widzicie, jest ich tutaj lista, jedna i druga, więc bez problemu tutaj się odnajdziecie. Zerknijmy teraz na nie. Z takich ciekawych kart mamy przede wszystkim Dark Necrofear, który jest tutaj widoczny, która jest tutaj widoczna i jest to tak naprawdę taka dość mroczna postać, która normalnie miała sobie tutaj na rękach zwłoki dziecka, a tutaj postać zastąpioną taką laleczką czy czymś. Oraz mamy oczywiście jeszcze Lava Golema. Lava Golem jest kartą, która tak naprawdę mogła w realnym życiu trawić graczy właśnie tym swoim ogniem piekielnym, czego doświadczył Joey. Mamy również informację o tym, że Yu-Gi-Oh! Dostępne jest w formacie na komórki, czyli możecie sobie pograć aplikację i grać w Duel Links. Jest to mega fajna gierka, jeżeli chcecie się pobawić właśnie w takie bardziej klasyczne Yu-Gi-Oh! Tak oto wygląda zestaw po rozbebeszeniu. Mamy papierek, który jest nikomu już do niczego niepotrzebny. Mamy naszą talię, tak naprawdę dwie talie, bo mamy tutaj dwustronnie wszystko pokazane, żeby nie było, ale to w sumie jest dwie talie. No i na końcu oczywiście jest playmata, specjalna playmata do tego właśnie zestawu. Zobaczmy, jak sobie ona tutaj wygląda elegancko. Tak więc jak widzicie, nie ma tutaj żartów, mamy najważniejsze postaci, mamy Yugiego, mamy Pegasusa oraz mamy mrocznych bohaterów, bo tutaj jest nawiązanie po prostu do dwóch tych zestawów, do tego, który mamy oraz do innego, który też możecie sobie kupić. Macie wszystko pokazane, że tutaj jest mniejsze pole gry, czyli po trzy strefy wszystkie. Ogólnie, jeżeli chcecie wiedzieć, jak się gra, to tak jak wspominałem Wam, Speed Duel jest dokładnie pokazany na tym właśnie filmiku, który jest dostępny na YouTubie, który macie podlinkowany w opisie tego filmu. Przejdźmy już do samych kart. Na dzień dobry trzeba sobie to rozpakować, a nie będzie takie wcale proste, chociaż w sumie nie jest najgorzej. No i mamy tutaj wszystko po kolei poukładane. Oddzielmy talię jedną i drugą.
Pierwszą kartą, jaką dostajemy, jest oczywiście karta promocyjna tutaj, którą jest Magical Stone Excavation. Jest to jedna z bardzo klasycznych również kart, która pozwala nam odzyskiwać inne karty zaklęć naszego cmentarza. Bardzo prosto i to kiedyś była mega pożądana rzecz. Obecnie jest troszeczkę za wolna do wszystkich tych takich normalnych formatów, ale do Speed Duel jak najbardziej się sprawdza. Zerknijcie, jak ona jest piękna. Proszę bardzo. Jest przecudnej urody. W tym formacie macie takie specjalne karty, mianowicie są to karty umiejętności. Ich nie można normalnie używać w zwykłych pojedynkach, tylko i wyłącznie Speed Duels. Używacie jedną taką kartę na waszą talię i dzięki temu dostajecie jakieś bonusowe zdolności. Zerknijmy sobie tutaj Shadow Reborn oraz jest Twisted Personality. Czyli tutaj widzimy tę taką porąbaną twarz Marika. Zobaczmy sobie na resztę karcioszek. Przede wszystkim tytułowy Lava Golem, czyli karta, którą on miał, którą używał łącznie z niebiańskim smokiem Bogara, którego niestety tutaj nie ma, ale będzie w innym zestawie, który wam niebawem pokażę. Tak czy inaczej, bardzo potężna karta, kiedyś karta stosowana w wielu dekach jako antymeta, czy w dekach burnowych, obecnie już tak nie jest. Mamy karty, które wcześniej nie były widoczne w żadnym innym zestawie, czyli po prostu nie były dostępne, no może poza kilkoma, ale na przykład te nie były dostępne nigdzie w anglojęzycznych wersjach, tylko były dostępne w wersjach japońskich. Ok, przejdźmy do efektywnych potworów. Mamy przede wszystkim tutaj trzy karty Lucjuszy, Lucjusze level 4, 6 i 8. Jest to ewolucja potworów w Yu-Gi-Oh!, gdzie można dzięki efektom wzmacniać sobie tego podstawowego stworka, a następnie przyzwać tego większego, a na końcu tego największego. Deck Marika opiera się przede wszystkim na demonach, więc mamy Legendary Fienda, mamy Bizer Shocka, mamy Hellcolmera, mamy Mephista oraz kilka innych ciekawych karcioszek, które kiedyś były wszędzie jakoś tam w miarę grane, ale po prostu były uznawane za ciekawe. Przede wszystkim są to jednak karty, których on używał faktycznie w anime, więc jest to dość fajna sprawa. Teraz zaklęć Tribute to the Doomed, niszczenie levela, polowanie naszych tych stworków, Creature Seizure i masę innych również karcioszek, które są mniej lub bardziej ciekawe. Podobnie jest kwestia pułapek. Przede wszystkim tutaj na uwagę zasługuje Metal Reflect Slime, która jak wiecie mogła łączyć się z obeliskiem i dzięki temu tworzyć jego kopię, więc tutaj całkiem, całkiem spoko. Ok, tak wygląda nasz zestaw, jeżeli chodzi o Marika. Teraz zobaczmy sobie zestaw Bakury. Zestaw Bakury skupia się bardziej na duchach i tutaj można łatwo wywnioskować to dzięki jego właśnie tej pomieszanej osobowości, która jest też kartą Inner Conflict, czyli pokazuje, że jest ten konflikt tej postaci, bo tu był z jednej strony dobry, z drugiej strony był mordercą, więc całkiem ciekawa rzecz. Również Into the Darkness Below, bo on wysyłał ludzi do wymiaru cienia, jak to było nazwane, czy po prostu ich zabijał, zabierał im duszę. Mamy Santa Claus, jest to karta również promocyjna, która wcześniej była troszeczkę dość mniej dostępna. Dzięki temu zestawowi możemy jej sobie już teraz bardziej swobodnie używać. Jest oczywiście Dark Necrofear, czyli jego kluczowa karta, którą ja swoją drogą mam w wersji oryginalnej, czyli w wersji tej takiej, może nie oryginalnej, ale tej takiej pierwotnej, która była dostępna w jednej z pierwszych dodatków w wersji sekretnie rzadkiej. Tak czy inaczej, ta karta jest obecnie dość no, powiedziałbym, że nie jakaś taka potężna, ale w tych zestawach, które tutaj macie, po raz kolejny podkreślam, jest całkiem niezła. Znowu mamy dużo kart, które wcześniej nie były dostępne w wersji TCG, czyli w wersji takiej anglojęzycznej. Super to wygląda. Zobaczmy sobie arty tych oto kart. Myślę, że są całkiem niezłe. Zwłaszcza mi się podoba tutaj The Earl of Demise. Mamy Gap the Divine Soldier. Jest również Dark Ruler Hades, karta, która kiedyś była sekretnie rzadką, potem była, zdaje się, ultra rzadką. Generalnie był to jeden z najpotężniejszych demonów. Jest również Puppet Master, jest Lesser Fiend i cała masa innych karcioszek. Tutaj też mamy do czynienia z levelowaniem, jest Dark Mimic level 3 i level 1 oraz Maska Mroku, która do dzisiaj jeszcze w niektórych dekach sobie pogrywa. No i oczywiście Mad Reloader, chociażby dlatego, że ma taki niewiarygodny, ciekawy art. No i teraz przechodzimy do zaklęć. Jest Sword of Dark Destruction, cała masa innych rzeczy. Dark Eruption, również silna karta. Veil of Darkness, Allure of Darkness, topowa karta obecnie i zawsze pozwala dobierać dwie karty od tak praktycznie. Creeping Darkness, karta, której ja wcześniej widziałem, a okazuje się być całkiem ciekawa. I również duchy Zoma the Spirit, czy chociażby właśnie wspieranie tego, że mamy te karty w wersji normal, czyli te żółte, jasno-żółte, to również pozwala nam dobierać karciochy. No i na końcu sama karta, którą znacie jako The Forceful Checkpoint, która nie jest może jakoś niewiarygodnie potężna, ale znowu mamy tutaj ciekawy art, bo jak widzicie, jeżeli się przyjrzycie, mamy do czynienia z goblinem, który jedzie schowany pod przykrywą tutaj, żeby się dostać do miasta. Chyba. Tak więc tak to wyglądało. Mieliśmy do czynienia z tymi właśnie dekami, które mi tutaj zwiały. O, teraz jeszcze raz. Mieliśmy do czynienia z tymi dekami, jednym i drugim. Myślę, że są bardzo ciekawe. Przede wszystkim możliwość wczucia się w jedną i drugą postać mega, mega satysfakcjonująca. Jeżeli kupicie sobie drugie deki, te, które widzieliście wcześniej z Yugim Pegasusem, możecie rozegrać sobie jakieś również ciekawe mecze tutaj. A tymczasem ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie i już lecimy do pożegnania. No i słuchajcie, to wszystko, jeżeli chodzi o Yu-Gi-Oh! W tym odcinku. Mam nadzieję, że zestaw Wam się podobał. Według mnie był bardzo, bardzo ciekawy. Przede wszystkim, tak jak już wspominałem na początku, bardzo nostalgiczny, bo mnóstwo tych pojedynczych takich kart, które przywołują masę wspomnień tutaj się pojawiło. Jeżeli chcielibyście się pobawić w Yu-Gi-Oh!, to pamiętajcie, że po pierwsze, ogólny poradnik, jeżeli chodzi o zasady, jest u mnie dostępny na kanale. Natomiast jeżeli chcielibyście zobaczyć oficjalny poradnik konkretnie do Speed Duel, czyli do tego formatu, w którym obowiązuje ten starter tutaj, to jest również na YouTubie dostępny. Jest to oficjalny poradnik Konami. Linki do nich, do tych obu filmów znajdziecie w opisie u mnie do filmu oraz znajdziecie tam też link do sklepu kultowy.pl, który zasponsorował dla Was właśnie ten starter. Tak więc dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niebawem. Cześć!